Dlaczego ci rodzice protestują?
Więcej zdecydowania.
Dlaczego protestują nie tylko w Polsce, ale i w innych krajach na świecie?
Following the protest in support of it, we spoke to some folks about why they're out today. The curriculum at Queen's Park.
Now behind me, this is one location where these protests will be happening today. We're told they are scheduled to happen at about 4 p.m. Inform parents of California.
Podczas gdy jedni protestują przeciwko określonej edukacji seksualnej, inni stanowczo jej się domagają.
Żeby wszyscy wiedzieli, że po pierwsze te lekcje, tak jak wielokrotnie mówiliśmy, są absolutnie dobrowolne, a poza tym, że nie ma tam w tych lekcjach nic takiego, na co myślę, że światły Polak mógłby się nie zgodzić.
No i sytuacja okazała się gorsza niż myślałam. Edukacja seksualna nie istnieje i stwierdziłam, że coś trzeba z tym zrobić.
Nie życzę sobie żadnej indoktrynacji LGBT, ani pornoedukacji.
Ta edukacja prowadzi, tak jak to jest już w krajach, które wprowadziły edukację typu B, do masywnej ilości ciąż nieletnich, do aborcji, do wtórnej niepłodności.
Uważam, że jest to coś nienormalnego, że to jest atak na niewinne dzieci, że te dzieci nasze będą demoralizowane, deprawowane w placówkach, gdzie powinno się je kształcić, uczyć czegoś dobrego.
Nie wyrażamy zgody na to, aby ten program był nazywany programem promocji zdrowia. To nie jest promocja zdrowia, to jest promocja patologii seksualnej.
HIV wzrasta, pojawiają się infekcje przekazywane drogą płciową, takie jak rzeżączka, kiła.
Skąd te różnice zdań? Postanawiamy sprawdzić fakty. W zakresie chorób przenoszonych drogą płciową Polska ma znacznie niższe wskaźniki niż średnia Unii Europejskiej.
Inicjacja seksualna przed 15 rokiem życia. Przedostatnie miejsce w Europie. Dziewczęta. Chłopcy. Wskaźnik urodzeń wśród nastolatek także poniżej europejskiej średniej. Kraje Europy Zachodniej utrzymują stosunkowo niskie wskaźniki urodzeń wśród nieletnich poprzez niewliczanie dokonanych aborcji. Aborcją kończą się niemal 2 z 3 ciąż u nastolatek we Francji i Szwecji, niemal co druga ciąża w Wielkiej Brytanii i co czwarta ciąża w Niemczech. Nastolatki. Liczba aborcji. Inne statystyki. Przemoc wobec osób LGBT według raportów OBWE. W Polsce to 5 przypadków w 2017 roku. Dane policyjne. W Niemczech. W Niemczech 114. W Wielkiej Brytanii ponad 13 tysięcy przypadków. Polska jest najbardziej tolerancyjnym krajem dla osób LGBT pośród 55 krajów OBWE. Sprawdzamy teraz wskaźniki na temat przemocy wobec kobiet, także zdecydowanie niższe. Przemoc fizyczna i seksualna. Przemoc psychiczna. Częstotliwość nękania. Wskaźniki molestowania seksualnego dziewcząt poniżej 15 roku życia. Zajmujemy chlubne trzecie miejsce od końca. W całej Europie obserwuje się jednocześnie olbrzymi kryzys małżeństwa i rodziny. Drastycznie zmniejszyła się liczba zawieranych małżeństw, żółta linia, a zwiększa rozwodów, niebieska. Tutaj również Polska ma niższe wskaźniki. W Polsce rozwodzi się 35% par, a w Europie 45%.
W Polsce już 24% dzieci rodzi się poza małżeństwem. Ponad 2 miliony dzieci wychowywanych jest przez samotne matki. W Europie jest o wiele gorzej. Jednocześnie drastycznie maleje dzietność. Od lat Europa się wyludnia. Żaden z europejskich krajów nie osiąga naturalnej zastępowalności pokoleń. Jako potencjalny ratunek dla rynków pracy postrzegane jest przyciąganie imigrantów. Ponadto dąży się do zwiększenia aktywności zawodowej kobiet. W naturalny sposób pojawia się tu pytanie, czy za polityką demograficzną w skali globalnej i edukacją seksualną nie stoi lęk przed przeludnieniem. Widzimy więc ze statystyk, że Polska nie wymaga drastycznej zmiany modelu edukacji seksualnej. To kraje zachodnie mogłyby się raczej wiele od Polski nauczyć. Dlaczego więc w Polsce jest lepiej niż na Zachodzie? I czy ma to związek z edukacją seksualną? Polska jest uważana za kraj o tradycyjnych wartościach i silnej roli rodziny. W wielu badaniach opinii społecznej od lat to rodzina uważana jest za największe źródło szczęścia, aż przez 80% społeczeństwa. Ale czy rodzina jest też zasadniczym celem wychowawczym? Czy wiedza na temat seksualności oznacza automatycznie wiedzę, jak założyć szczęśliwą rodzinę? W Polsce od 1998 roku jest realizowany nieobowiązkowy program edukacji seksualnej w ujęciu integralnym i prorodzinnym o nazwie Wychowanie do życia w rodzinie, w skrócie WDŻ. Na świecie od połowy lat 50. XX wieku jest wdrażany inny model. Poprzez kilka dokumentów wydarzeń od 2009 roku jest on oficjalnie promowany przez różne agendy ONZ, zwłaszcza UNESCO. To CSE od angielskich słów Comprehensive Sexuality Education, czyli kompleksowa, wszechstronna edukacja seksualna, do której wydano szczegółowy podręcznik z wytycznymi dla całego świata. Czego uczą różne programy edukacji seksualnej? Sprawdźmy, zadając podstawowe pytania. Dołączymy jeszcze program znanej polskiej modelki Ani Rubik o nazwie Sexed, o którym także było głośno. Zacznijmy od pytań, gdzie odpowiedzi wszystkich programów są dość zgodne. Sprawdźmy, czy zawierają one następujące pozycje. Wiedza o dojrzewaniu płciowym.
Wiedza o prokreacji. Przegląd dostępnych metod antykoncepcyjnych. Wiedza o infekcjach przenoszonych drogą płciową. O dziwo wiedzy o prokreacji nie podaje program Sexed. Dlaczego? Czyżby seks nie łączył się z prokreacją? Przejdźmy do pytań nieco bardziej szczegółowych, które mogliby zadać rodzice. Czy aktywność seksualna przed 15 rokiem życia jest dopuszczalna? Czy wprost zachęca się do opóźnienia inicjacji seksualnej? Czy monogamiczny związek kobiety i mężczyzny jest wzorcem? Czy wprost zachęca się do zredukowania liczby partnerów seksualnych? Pozytywny stosunek do aborcji i stosowania środków wczesnoporonnych. Czy praktyki homoseksualne są normą? Wspieranie skłonności homo- i transseksualnych już u młodzieży poniżej 18 roku życia. Czy jest przekazywana wiedza o ryzykach zdrowotnych związanych z praktykami homo, bi i transseksualnymi? Czy wprowadza się termin seksualności od urodzenia lub pokrewne? Czy pedofilia jest jednoznacznie negatywna? Wreszcie przejdźmy do pytań wagi najwyższej. Czy naturalne małżeństwo i rodzina są wartością? Kto ma najważniejszą rolę w wychowaniu dzieci w obszarze seksualności? Oprócz programu WDŻ podkreślającego wartość rodziny rzuca się więc w oczy brak wzorców wychowawczych lub ich niejednoznaczność. Młody człowiek nie dowiaduje się, co jest wartościowe, a co nie.
Nie nauczali nas wartości, że ze współżyciem trzeba czekać do ślubu, tylko wręcz przeciwnie, nawet namawiali do doświadczenia, ale to było też taką dla dziecka taka wielka, taka walka ciągle z tym, że no rodzice mówią tak, a nauczyciel mówi tak i dla takiego małego dziecka to jest naprawdę bardzo trudne.
Oto co mówi współcześnie poczytna autorka podręczników edukacji seksualnej dla dzieci w Holandii, współautorka standardów edukacji seksualnej BZGA WHO. W Polsce odbywają się na przykład takie warsztaty. Oto przykłady materiałów. Już najmłodsze dzieci poddawane są edukacji seksualnej, tej formalnej i nieformalnej.
We deden wat twee mensen doen.
Czy oni uprawiali miłość? Pyta dziewczynka po emisji filmu na lekcjach zwanych Relaks od relacje i seks. Tak, oni uprawiali miłość, odpowiada nauczycielka w Belgii.
W 2016 roku w Szwajcarii przeszkolono z edukacji seksualnej 4000 nauczycieli przedszkolnych. Dzieci miałyby między innymi wskazywać, gdzie lubią, a gdzie nie lubią być dotykane. W sieci austriackich przedszkoli w Wiedniu prowadzonych przez Fundację Świętego Mikołaja, która opiekuje się 6100 dzieci, przeszkolono nauczycieli zgodnie z pedagogiką gender. Dzieci mogły także rozbierać się i bawić w doktora, pod warunkiem, że nie wkładały sobie do pup czy uszu żadnych przedmiotów. Przewodnik edukacji seksualnej dla nauczycieli dzieci przedszkolnych pod tytułem Kochać, przytulać, głaskać, gdzie zachęca się je do podglądania się nawzajem i roznegliżowanych zabaw. Na stronie 90 znajduje się propozycja ćwiczenia. Dzieci przynoszą z domu zdjęcia pup. Zdjęcia są kładzione na podłodze, a następnie odbywa się zgadywanie, które zdjęcie należy do kogo. Na stronie 94 podobna zabawa rzeczoznawcę pup, ale na żywo. Można także przeprowadzić ćwiczenie w wersji Ten siusiak należy do. Profamilia jest promowane przez Federalne Ministerstwo Zdrowia jako specjaliści do spraw edukacji seksualnej. Dzieci w przedszkolach w Holandii uczą się m.in. o różnorodności rodzin czy seksualnej asertywności, jak to określa portal ruchu LGBT. Także w Kanadzie, w prowincji Quebec, wprowadzono program edukacji seksualnej w wybranych przedszkolach. Dzieci miały się uczyć m.in. o różnych typach rodzin oraz poprawnych nazw dla męskich i żeńskich narządów rozrodczych. Tak więc prezydent Warszawy myli się mówiąc, nie ma kraju na świecie, w którym na etapie żłobków i przedszkoli do zajęć byłaby wprowadzana edukacja seksualna w jakiejkolwiek formie. Przykładem manipulacji jest twierdzenie, że standardy, tu WHO, namawiają dzieci w wieku 0-4 lata do zabawy w lekarza.
Is a book called It's Perfectly Normal.
To książka To zupełnie normalne, która otrzymała nagrody od 10 różnych wydawnictw w USA, w tym New York Timesa i Amerykańskiego Stowarzyszenia Bibliotek. Zawiera pozycje seksualne, uczy masturbacji. Popierano ją w dystrykcie szkolnym Evergreen w 2014 roku. Oto szwajcarski seks kuferek i pomocy naukowe do edukacji seksualnej dla dzieci od lat 9. Nauczycielka seks edukacji w Binningen w Szwajcarii zachęcała do spróbowania masturbacji. Młodzież miała także za zadanie grać w tabu, odmiana kalamburów, gdzie należało wyjaśnić seks oralny, ciąża, szybki numerek, seks analny itd. Niektórzy z nas mieli problemy z niektórymi terminami lub nie chcieli ich tłumaczyć ze wstydu, ale i tak musieli to zrobić, mówi uczeń. Groziła, że w razie niegrzecznego zachowania uczniów zastanowi się, czy tym razem rozda bezpłatne prezerwatywy.
Pokazywała pozycje seksualne, dziewczynki mogły dowiedzieć się, jak stymulować łechtaczkę. Można było ocierać się o pluszową poduszkę i zobaczyć, jakie to miłe.
Dziewięcioletni uczniowie tej szkoły w Halle już nie mogą się doczekać rozpoczęcia zajęć. Jeszcze tylko chwila i będzie można zaczynać. Pozostańmy przy terminie pochwa lub wagina i ty możesz to teraz namalować. To wcale nie jest takie proste.
Und ich finde, das ist auch gar nicht so einfach.
Ale dla niemieckiego dziewięciolatka to z drugiej strony nic nowego. Dzieci dobrze wiedzą, jak zbudowana jest kobieta, a jak mężczyzna. Raczej utrwalają sobie wiedzę, a nie dopiero ją zdobywają. Jak to wygląda? Jak bułeczka.
While teaching 10-year-olds the, quote, pleasures of sex.
USA. Dziesięciolatków przyjemności z seksu chce uczyć organizacja Planned Parenthood. Poucza, że według definicji WHO młoda osoba to ktoś właśnie powyżej 10 lat. To szwedzki film w publicznej stacji Barnkanalen dla dzieci w wieku od 3 do 6 lat z genitaliami w roli głównej. I feministyczna produkcja.
Baby, love your body.
Hello, friends.
Today we're gonna talk about
Cooch, punani, cookie, flower, vagina.
Oh. <laughs> Let me introduce you to my friends.
Hi, I'm Clovis. I'm warm, soft, and a real good friend. <laughs>
We're never ashamed of them, 'cause they're awesome!
Let's play!
This is where you come from, honey. It's a magical place. Would you like to come in?
Really?
Heaven, yes!
Sure!
<laughs> Oh. Would you like to come in too?
Pochwała masturbacji.
Sometimes we want to play by ourselves.
Well, I just wanna play by myself now.
Czego jeszcze uczy się dzieci? Sprawdźcie Państwo sami.
Then over here, this is where we get to the sex page. Now, we don't actually see the picture of the penis going in and out, but we've just got a man and a woman in bed. So, you know, it's got some nice casual language. Your dad's sperm swang like crazy when they got inside your mum. They were searching for something. It was like a treasure hunt.
Pornografia jako źródło inspiracji.
These will become the inner and outer labia. I wanted it to look nice on the outside. I think demonstration models that are anatomically correct often look too clinical, which I don't like.
In her classes, Roth tries to encourage girls and boys to talk to each other and express their expectations.
Zgoda na seks, przydatna w świecie okazjonalnych, nieograniczonych małżeństwem relacji.
Hey!
My bad.
To fragmenty programu sexed.pl Ani Rubik. Całe życie nie jest zamknięte w pudełku homo, hetero lub bi. Po prostu małżonkowie z dziećmi mogą zmienić swoją orientację seksualną w wieku 40 lub 50 lat i odwrotnie. Poucza francuska strona edukacyjna dla młodzieży. Znana nam już szwedzka broszura dla nastolatków. Fragment broszury z niemieckiej strony dla młodzieży dotyczącej odkrywania orientacji seksualnej. W bibliotece publicznej w Renton w USA młodzież mogła otrzymać bezpłatny kupon na ścieśniacze biustu dla osób nieakceptujących swojej płci. Producent oferuje wrześniowe promocje na powroty do szkoły. Biblioteka St. John's w Portland w stanie Oregon. Organizacje prorodzinne kilkakrotnie identyfikowały przestępców seksualnych występujących jako drag queen w bibliotekach. Projekt Szkoły Różnorodności w Niemczech, gdzie uczniów z nauczycielami zaprasza się do wspólnego uczestnictwa w paradach dumy. Organizacja LGBT dla młodzieży na Paradzie Dumy w Bostonie. A na pikniku po prezerwatywy i ulotki na temat poliamorii. Strona brytyjskiej organizacji dla tzw. młodzieży LGBT. I młodzież tej organizacji na Paradzie Dumy w Edynburgu.
Ale w podobnym duchu edukuje się także bardzo małe dzieci.
So I'm going to put the word gay on the board in the middle. I think I should add lesbian too?
Yeah.
Okay. It's already there. It's already in the classroom. The kids are already thinking about it. There's ways that are pretty standard elementary curriculum across this country, which, with a little inventiveness, you can start going on.
Gay and lesbians are the same as real people.
Here for all of my students, I have to affirm who they are. Can't happen.
When I first started raising the issues in class, students, are you gay?
Most of the time I put gays and lesbians down. I say things like, gay men molest children. I say it out of ignorance.
Who like really cares if you're gay? It's like barely nobody knows in the world. It's like, what's the big whoop?
Jak osiągnięto sukces i zmiany prawne? Przez celowy wybór narracji, która zmusza do obrony, czyli na przykład grając kartą bezpieczeństwa młodzieży, wspomina szef organizacji Girlsen Kevin Jennings.
Eine Variante ist, wie Kinder leben können mit einer Gothic-Familie.
Nicht selten haben auch lesbische und schwule Pärchen Kinder. Doch wie das geht, da brauchen selbst die Erwachsenen noch ein wenig Nachhilfeunterricht.
Książka Heather ma dwie mamusie była przełamującym stereotypy bestsellerem. Prawdziwa bohaterka tej historii, Heather Barwick, gdy dorosła i sama założyła rodzinę, jako mama czwórki dzieci w 2015 roku napisała poruszający list otwarty do społeczności gejowskiej zatytułowany Wasze dzieci cierpią. Nieobecność ojca stworzyła we mnie wielką pustkę, stwierdziła. Neutralne płciowo lalki w neutralnym płciowo przedszkolu w Szwecji.
Und woher wisst ihr, dass sie fröhlich ist?
Pomoc szkolna do promowania różnorodności w wydaniu amerykańskim. I to samo ciasteczko genderowe w wydaniu belgijskim. To książka oceniana jako nowoczesna pomoc edukacyjna dla rodziców dzieci 4-6-letnich. Oprócz, jak widać, biologicznego sposobu, demonstruje zastępczy sposób rozmnażania się kobiet lesbijek. Oto poradnik dla najmłodszych na temat gender i queer,
Yes, Teddy?
You're a girl, right?
That's right.
który reklamuje się także jako pomocy dla nauczycieli.
Whatever clothes make you feel like the best version of yourself. Welcome to Queer Kid Stuff.
Welcome to Queer Kid Stuff.
Hi, Teddy. Hi, Lindsay.
Dzień Równości w niemieckiej szkole w Esslingen.
Es nicht alles ist, aber es ist schon mal so ein kleiner Anstoß und ich denke schon, dass es auch bei uns Lehrern so das Bewusstsein weckt nochmal, okay, ja, vielleicht sollte man das doch im Unterricht auch hin und wieder thematisieren.
Nauczyciel od matematyki w spódnicy.
Ich bin im Auto so hergefahren, habe mich ein bisschen gescheut in meinem Ort, in meinem kleinen Ort.
W akcji Tęczowy Piątek w 2018 roku miało uczestniczyć 211 szkół w Polsce.
Polacy biorą sprawy w swoje ręce, pokazują, że chcą działać i chcą być Europejczykami otwartymi na wszelkiego rodzaju różnorodność.
Każda rozmowa o temacie, który jest trudny, kontrowersyjny, każda forma akceptacji mniejszości, inności dla nas jest wielką wartością wychowawczą.
Dzieci ufają nam jak przewodnikom, że nie pokażemy im świata byle jakiego, bezrefleksyjnie różnorodnego, ale wybrany z tła, najlepszy z możliwych. I dopiero wtedy zostawimy im faktyczny wybór.